Łapę.
No, a już masz?
Ale niech ten typy wyjdzie, niech ten Bezia wyjdzie po prostu.
A, a to i, ile potrzebujesz?
Kasper, Kasper, niech Bezia wyjdzie. Kasper, niech Bezia wyjdzie.
Dwa staki?
Ale to wtedy go indziej dołączy.
Dobra, to idę po...
A,
To idę.
A co my z tego będziemy mieli, że ty zajumiesz kapitana?
a ja popkuru.
No.
Kasper, Bezia niech wyjdzie.
I będziemy mieli trzy popkury.
No dobra, ale on- kapitan jest lepszy.
No to, to coś nam za to da.
Elo, chłop X D. Zakończyłem live'a przez przypadek. No ale ja bym chciał trzy kapitany mieć już.
Kasper przez przypadek zakończył live'a. Jest. Nareszcie.
E, zresetowałem live przez przypadek, <laughs> nie pytaj czemu.
Ej, Marcel, tepniesz mnie do Artura, bo dwadzieścia jeden.
Może ja. Przez przypadek live się zrestartował, no. Za długo było już.
A ile był?
To jest to? A, to jest tu, ten dom.
Trzy godziny był.
To fajny. Artur.
I sam się zrestartował.
No nie, tr- zakończyłem. Jest cześć, że jest dwudziesta druga dwadzieścia jeden.
No.
Dobra, ja idę skoczyć.
Dalej, chce ktoś trade'a.
Dobra.
Kasper, otwórz mu bazę, Kasper, otwórz mu bazę, proszę.
Ja, ja mam otwartą.
Idę już do ciebie.
Otworzyła się.
Czekaj, czekaj, czekaj! Kradnie, on nie zdąży, to jest debil. On nie zdąży, on nie zdąży. Spokojnie, Kasper, spokojnie, Kasper. On nie zdąży.
Kradnie mi Rejnito! Ile?
dziesięć sekund.
Nie, nie no, zdąży. Ile?
trzy sekundy. Ban! Ban! Kasper! Dobra. Nie! Ban, ban, Bezia, ban!
Ej, tu są te drzewa za, po, obok twojego domu.
Bezia, ban, Bezia, ban! Szybko, Bezia, ban!
No dobrze, luzuj.
Tego nowego.
Essa, a co mi dasz za to?
Tam przy tej, przy tej koblowej dziurze.
Essa, mogę te, te, te. Mogę tego kapitana?
Dobra.
Essa, halo. Mo- mogę tego kapitana? No Przemek, cicho.
Da, a ile masz tych, tych sadzonek?
Mogę kapitana?
A, a ten, e, e, czekaj, e, Przemek ma podpóru?
To weź, biorę tak. Trochę i za, da, dasz tak pół staka jak masz?
Nice!
To ja zasadzę jeszcze tamten.
Ej, mo- to mogę tego kapitana?
O.
Raczej nie, no bo ty...
No ale chłopie, ale jakbyśmy na twoim serwerze ukradli, to byś kazał oddać.
No ja idę tam do góry zasadzić.
Nie, nie, szczerze nie. Ba, ba.
No dobra, ale to weź się wymień chociaż te popkury i nam oddasz kapitana.
Nie wiem, no ja nie mam kapitanów, no.
No ale no weź, no to był nasz serwer, no. Ty zawsze na swoim serwie brałeś te lepsze rzeczy, no.
No i wiedziałem, że tak będzie. A wiesz, gdybym to, że to, jak gdybym tam nie był, to byś nie mieli kapitana?
No ale Przemek by miał popkury, no i co?
<laughs> Ale to... Zawsze muszę wszystko...
Dosłownie Przemek, chłopie, Przemek mógł brać kapitana tylko w te, jakby był...
Nie, już nie robią live'a, ale się kłócą, bo ta, taki jeden kolega im zarąbał to.
Ej, ale niech on, on dołącza cały czas?
Nie no, ja go zbanowałem.
Tak.
Po co ty go zbanowałeś? Weź go odbanuj.
No, ale ty nie oddasz nam tego.
Ale...
Chłopie, my zgarnęliśmy jakieś gówno, nie oszukujmy się, popcorn to jest syf. A ty se zarąbałeś kapitana, ja chciałem mieć kapitana.
Nie, b, b, b.
No weź się wymień. No to był nasz P V.
Ej, już urosły te drzewa, szybko one rosną, faktycznie.
No daj trzeciego, bo będzie mi pasował idealnie. No oddasz czy nie? No te popcorn.
Dobra, ja nic z tego nie będę miał, a ty masz dwa kapitany, ja mam tylko jedno.
No ale po... Ale no dawaj, no ale popcorn ci dam, no. Będziesz miał. No co?
Nie chcę kubku.
No chłopie, ja ryzykuję swoje brainroty, jak zwykle ja nic z tego nie mam.
Zawsze jak ja coś mam, to ty od razu się do mnie odzywasz.
No ale chłopie, dosłownie gdyby nie ja, to byś nie miał nic. Nie miałbyś tego.
Nie, gdyby nie ja, to byście tego nie ukradli popcornu i kapitana. A co?
Ehe. Bo a kto zbanował? A kto zbanował?
Ale wiesz, gdy ja
Dosłownie nie skamuję, tylko wiecie co? Ten widz, co dołączał, nawet to w sumie nie był widz, ale on mnie okradał, więc chłopie, karma dopadła. Dosłownie ten widz mnie cały czas okradał, więc karma dopadła w końcu. I co łysa teraz na czacie? Sam widziałeś przecież, że on mi kradł to dosłownie, chłopie.
Co? Z dupy?
Wypierdalaj jeszcze, na chuja mi chce zajebać. Oni są takie tępaki. Spierdalaj S.
No, zapytaj się, co Przemek z tego ma. Najlepiej to jakbyś brał Ketupa i Esa by go ragdolował i admin panelował.
Spierdalaj.